Tragiczne wieści dotarły z Gliwic i wstrząsnęły opinią publiczną. To miał być zwyczajny sobotni wieczór, a zakończył się tragedią, która odebrała życie dwóm młodym ludziom. Na węźle autostradowym w Gliwicach rozegrał się dramat, który przypomina, jak cienka jest granica między chwilą wolności na dwóch kołach a tragedią, której nie da się już odwrócić. Tu Alicja, witam Was serdecznie na kanale Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem Wam o wypadku, który odebrał życie osiemnastoletniej pasażerce i jej dziewiętnastoletniemu koledze. To historia o pasji, która zderzyła się z bezwzględną rzeczywistością drogi. Do tragedii doszło w sobotę szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Motocykl prowadzony przez dziewiętnastolatka przewrócił się podczas jazdy na węźle autostradowym w Gliwicach. Osiemnastoletnia pasażerka zginęła na miejscu, a kierowca został w stanie krytycznym przetransportowany śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego do szpitala. Niestety, pomimo heroicznej walki lekarzy, zmarł następnego dnia. Śledczy badają teraz dokładne przyczyny wypadku, pod uwagę brane są prędkość, technika jazdy oraz stan nawierzchni. Katowicka policja przekazała dramatyczny komunikat. W Gliwicach doszło do tragicznego wypadku, w którym życie straciły dwie osoby. Każda taka tragedia to ogromny ból i strata dla rodzin oraz całej społeczności. Funkcjonariusze podkreślają, że młody wiek ofiar tylko potęguje poczucie niesprawiedliwości i smutku. Na miejscu pracowały służby ratunkowe i policyjne, które przez wiele godzin zabezpieczały teren i zbierały dowody. M E S P Arkadiusz Chudy z Wydziału Ruchu Drogowego K W P w Katowicach apelował do motocyklistów o rozsądek. Motocykl daje wolność, emocje, ale pamiętajmy, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Prędkość, brawura i chwila nieuwagi mogą kosztować życie. Każdy powrót do domu jest cenniejszy niż chwilowa adrenalina. Policja przypomina, że wypadki z udziałem motocykli niosą ze sobą wyjątkowo poważne skutki. Nawet najlepsze maszyny nie ochronią przed konsekwencjami zbyt dużej prędkości czy utraty panowania nad pojazdem. Dlatego tak ważne jest przestrzeganie przepisów, odpowiedzialne podejście do jazdy i korzystanie z odzieży ochronnej. Kask, rękawice i specjalistyczna odzież mogą uratować życie lub przynajmniej ograniczyć obrażenia w chwili wypadku. Eksperci podkreślają również rolę szkoleń i kursów doskonalących technikę jazdy. To one pozwalają młodym kierowcom lepiej reagować w sytuacjach kryzysowych i zwiększają ich świadomość zagrożeń na drodze. Śmierć osiemnastoletniej pasażerki i dziewiętnastoletniego kierowcy to kolejny dramatyczny dowód na to, że chwila nieuwagi może odebrać wszystko: marzenia, młodość i życie. Gliwice pogrążyły się w smutku, a rodziny i przyjaciele ofiar będą musieli zmierzyć się z bólem, którego nie da się opisać słowami. Dziękuję, że byliście dziś ze mną.
Jeśli chcecie wspólnie ze mną poruszać tematy, które dotykają całych społeczności i przypominają nam, jak kruche jest życie, zasubskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy i napiszcie w komentarzach, jakie według Was powinny być najważniejsze zasady bezpieczeństwa na drodze.